Podczas tegorocznego sezonu zimowego w naszym mieście w końcu można jeździć na łyżwach pod zadaszonym lodowiskiem. Do tej pory przez wiele lat lodowisko funkcjonowało i było prowadzone przez Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji i przez ten czas zdążył się mocno wyeksploatować. Jednak największym problemem był brak zadaszenia, przez co mieszkańcy chcący pojeździć na łyżwach byli zależni od warunków atmosferycznych. Dlatego miasto podjęło decyzję, aby w tym sezonie zimowym na terenie portu jachtowego powstało tymczasowe kryte lodowisko. W sobotę rozpoczęło swoje funkcjonowanie i już od samego początku chętnych nie brakowało.
Jak ci się podoba na nowym lodowisku?
Super!
A jeździłeś na tym poprzednim, na starym?
Tak.
I jak, które lepsze?
Yy, te, bo się wcześniej rozpoczyna.
Będziesz tutaj często przychodził?
Yy, może nawet codziennie.
No super jest, bardzo fajnie się jeździ.
A na poprzednim e, panie jeździły może? W Mosirze?
Yy, tak, jeździłyśmy, ale tutaj jest o wiele mniej pełno.
Czyli to, to lepsze wychodzi.
Mhm.
Ro-
Mniej ludzi i fajnie, że jest zadaszone, to nawet w deszczu, czy tam jak będzie wiało, to też będzie można pojeździć. Tak?
A łyżwy wszystko fajnie, lód pasuje?
No tak, działa, wszystko działa, wypożyczalnia też.
Super, mi się podoba. Jest super, ale dopiero przyszłyśmy.
A jeździłyście na tamtym w Mosirze?
Tak.
I co, które wam bardziej odpowiada?
Te na razie. Tak.
Dlaczego?
No bo jest skryte. No i jest e, mniej ludzi na razie. Jeździłam pięć lat i z przerwą, ale teraz muszę sobie przypomnieć, jak to się w ogóle robi.
Czyli co, będziecie tu częstymi?
Tak. Raczej tak.
No fajnie jest kryte, to nie będzie deszczu i tak dalej, będzie można jeździć przez cały sezon.
Czyli lepiej niż w Mosirze było?
Mm, no tylko się mniejsze trochę, ale to tak nie widać aż takiej różnicy.
Ale wszystko pasuje, lód i tak dalej.
No, dobrze jest.
Myślę, że jest bardzo fajnie. No.
Jak się jeździ?
Dobrze.
W Mosirze korzystałyście?
Tak.
Jak? Lepiej tu czy lepiej tam?
Tu, tu.
Czemu tutaj?
Nie, mam wrażenie, że jest więcej miejsca.
Zadaszone i lepiej jest.
Fajnie się jeździ?
Tak.
Lód, wszystko okej, łyżwy.
To jest fajnie.
Tak.
Bardzo dobrze, fajnie jest.
Fajnie się jeździ, lód jest fajny.
Tak.
A jeździłaś na tym poprzednim lodowisku?
Tak.
Które lepsze będzie?
To.
Czemu?
No bo to jest chyba troszeczkę... Bardziej jest chyba cieplej. I też inny lód jest chyba.
Będziesz często tutaj przychodzić?
Tak.
Z mamą? <laughs> Czy pani też?
Jesteśmy na raz w tygodniu.
A, raz w tygodniu. No i jak podoba się?
E, myślę, że w ogóle jest to świetna inicjatywa, że w ogóle mamy lodowisko w Kołobrzegu, więc no, nie ma na czym dyskutować. Oby jak najdłużej.
Czyli warto, żeby takie kryte lodowisko
Tak, warto, warto, żeby było kryte, żeby w ogóle było. Jedyna rzecz, taka drobnostka, e, no może warto pomyśleć o nowych e, butach, łyżwach. Bo są już trochę takie...
Bardzo
A poza tym super.
Powierzchnia tymczasowego lodowiska to osiemset metrów kwadratowych. Jednocześnie w obiekcie może przebywać sto, a nawet sto dwadzieścia osób. Lodowisko jest czynne codziennie.
Od dziesiątej do dwudziestej drugiej. Prowadzone jest przez firmę Piruet z Warszawy, ale to nie jedyna atrakcja, jaka trzydziestego listopada pojawiła się na terenie Mariny Solnej. To jarmark bożonarodzeniowy, choć tutaj, w przeciwieństwie do lodowiska, tłumów od rana nie było. Na jarmarku znajdują się namioty, w których można zakupić między innymi ozdoby świąteczne, potrawy wigilijne, ciasta domowe i inne bożonarodzeniowe specjały. Na najmłodszych czekają animacje, konkursy, karuzela i spotkanie ze Świętym Mikołajem. Jarmark potrwa do ósmego grudnia.